Może my się cofnijmy. To znaczy, bo w tym drugim ujęciu to pójdziesz tak jak szedłeś, normalnie pójdziesz za nimi, bo tam jest dużo tekstu. A tu może byśmy w ogóle stanęli tak jakoś, wiesz, na tym odbiciu blisko.
No bo to wjechało
Wjechało i tu byśmy cofnęli, otworzyłyby się te drzwi. I potem już byś został.
Grzesiu!
tutaj, żebym mógł się...
Za chwileczkę, Darku, wszystko ci zrobimy tak, żebyś tu, chłopie, miał jak najlepiej.
Dobrze, dobrze, nie, tylko mówię, że...
Koniecznie siedzisko.
Znaczy z tamtej strony, tak? Nie? Tak, rączka.
Parapecik przedni na pewno pod spód, bo będzie...
Czarny, tak?
No dobra, wracamy. Wracamy, Wiola, chodź, wracamy. Wszystko inaczej.
Dobra, możesz lampę puścić.
Okej. Ja tu jestem. Przy ogonie.
Puszczaj ogon. Lampy i mogę się nie zmieścić.
Akcja. Jedziemy do góry. Aktorzy.
3, 2, 1, stop.
Akcja! Tato, to się zaraz urwie!
No i dobrze.
Ale razem ze mną!
Twoja żona odmawia współpracy.
No to ją przekonaj!
Przekonaj sam.
Stop, dobra.
Muszę mieć jakieś zabezpieczenie. Coś twardego, co będę mógł pokazać.
Chuja se obejrzyj!
Swojego już widziałem.
3, 2, 1!